Tutaj mamy kilka roślin, do których kabelkami podpięty jest taki mikrokontroler. Czyli to jest taka płytka, e, która wykrywa przewodzenie impulsów elektrycznych przez te kwiatki. Wszystko, co zawiera praktycznie wodę, może przewodzić prąd elektryczny i w tym momencie, jeżeli weźmiemy i zamkniemy obwód, to jest wykrywane przez tę płytkę i oprogramowanie daje nam odpowiedni dźwięk.
I w ten sposób zagrano mi na nosie.
W poszukiwaniu różnych źródeł energii naukowcy się zwrócili ku roślinom. Dlaczego? Skąd pomysł, żeby w ogóle z roślin czerpać prąd?
Wydaje mi się, że to głównie zależy od tego, że rośliny do, do życia potrzebują niewiele, bo potrzebują jedynie dwutlenku węgla i wody. Więc jeśli uda nam się z tych roślin efektywnie odzyskiwać prąd, z pomijaniem procesu spalania, będzie to taka czysta, ekologiczna energia. Właściwie z każdej roślinki da się wyciągnąć prąd, bo każda roślinka przeprowadza fotosyntezę, a ta fotosynteza jest źródłem elektronów, które właśnie teraz próbuje się odzyskiwać.
To co? Co my tutaj będziemy robić z tą biedną pomarańczą?
My tutaj mamy przygotowane ogniwo Wolty, czyli tak naprawdę pierwszą baterię, która została stworzona. Nie była ona co prawda w pomarańczy, tylko w stosie słonej wody.
Mamy tu wbite dwie blaszki.
Tak, cynkową oraz miedzianą. Na nich zachodzą reakcje chemiczne, które są, przy których towarzyszy przepływ elektronów. No i mamy dwie możliwości, żeby te elektrony przepłyną albo przez ten roztwór, czyli przez sok w pomarańczy, albo naszymi kablami. Ze względu na opór, jaki jest w soku i w kablach, wybierają kable, bo kable mają mniejszy opór. Więc jeżeli podłączymy tutaj nasz drugi kabel, to brzęczyk zaczyna wydawać dźwięk.
A pani myśli, że w przyszłości będzie tak, że postawimy sobie rośliny doniczkowe na parapecie i będziemy sami sobie produkować prąd na przynajmniej domowy użytek?
Do zasilenia żarówki na przykład, tak w kuchni <laughs> z bazylii. No, wydaje mi się, że to jest tak trochę daleko, daleko idąca wizja. E, aczkolwiek kto wie, jak to będzie w przyszłości. Wydaje mi się, że dużym sukcesem byłoby uzyskanie prądu, który wystarczyłby do zasilenia czujników monitorujących na przykład skażenia powietrza w lasach.